Dobra, kochani, planuję coś bardzo ciekawego. Ostatnio próbuję się dużo odrabiać, dlatego oczywiście nie, nie nagrywam filmów, jednak planuję jedną bardzo ciekawą rzecz. Planuję choćby jednego brawlera wbić na osiemset, ale niestety, no, nie wychodzi mi, jak wiecie. I prawda jest taka, że na przykład męczę się z każdym jednym brawlerem, przez co niestety po, nie potrafię tak dobrze wbijać. Więc prawda jest taka po prostu, że będę trochę mordować brawl- brawlerów po prostu tym, że będę dużo wbijać. Dlatego po prostu nie nagrywam filmów ostatnio. Też oczywiście robię questy. Zrobię sobie jeszcze quest, bo nie chcę jeszcze siadać do komputera, więc prawdopodobnie coś porobię i... To prawda, dajcie mi pomysł na odcinek, bo really nie mam szansy. Coś wykombinuję.